Marchewa czy paruwa? Konkluzja! Witam wszystkich w Żarłook T V, gdzie kawałek po kawałeczku pożeram cały świat. A dzisiaj w nowej serii was witam, zwanej Głodna Gadka, która będzie oznaczana w miniaturkach na YouTubie słoneczkiem z gadu gadu. Głodna Gadka, gdzie całkowicie na głodnego będziemy rozmawiać o tematach około jedzeniowych. Ale na głodnego to nie znaczy, że <clears throat> na spragnionego. Mamy tutaj herbatkę i zaraz sobie ją zaparzymy w lodówce i poruszymy temat, który bardzo ostatnio mnie zaintrygował i nie jest to kwestia, kto zabił Laurę Palmer, chociaż jak wiadomo Laura Palmer najlepiej smakuje na zimno, dlatego tutaj trzymam, trzymam to w, w lodówce, a dotkniemy tematu, to jest za drogie. Po ostatnim odcinku z kontrowersyjnym hot dogiem, a woda. Rozgorzała niesamowita dyskusja pod artykułami. Matko, gdybyście się tak angażowali w zajęcia na języku polskim, pojawiły się opinie w stylu: Owidiusz Jasiński pisze, tamten pisze, za drogie, panie, to jest suruwa, buła z surówą. O, zrobiła mi się herbatka. Zalejmy wodą i spróbujmy tej herbatki. Dosyć drewniany smak ma ta herbatka, a można ją kupić w cenie za tyle gramów. Ale wracając do tego, że ktoś może uważać, że coś jest za drogie. Oczywiście to jest naturalne. Ja też nie jeżdżę Mini Cooperem, choć z chęcią wsiadłbym do takiego auta i myślę, że pasowałby to do mojego imagu, ale zamiast ekspresówki popijam sobie coś takiego. No i ktoś mógłby stwierdzić, że heh, panie, za dziesięć złotych to ja mogę mieć trzysta albo czterysta torebek e, sagi ekspresowej herbaty, którą sam też e, od czasu do czasu pijam. Dawniej piłem jej jeszcze więcej.
Więc yy, nie mam tutaj nic do tego, co ktoś wybiera, co ktoś lubi, lub też czy kogoś stać na taką herbatkę, czy kogoś stać na przykład na papieroski, prawda? Papieroski sobie kupię, prawda? Puszczę w dym piętnaście zeta, stać mnie na to. I moje płuca również stać, prawda? Bo to są płuca ze Śląska, które niczym lokomotywa mogą palić bez końca. Bez końca, prawda? <clears throat> Marchewka się nie liczy, więc to jest nadal głodna gadka. Marchewka do herbatki.
This is not a photograph.
Abstrahując od hot doga. Zostawmy hot doga z marchewką za dziesięć złotych, którego zrecenzowałem w poprzednim odcinku. Abstrahując, wyobraźmy sobie, że i zrecenzuję wyśmienite danie za trzydzieści pięć złotych. Oczywiście pojawią się komentarze, że to jest za drogie, bo za trzydzieści pięć złotych to ja bym sobie mógł nagotować w domu kaszy około czterdzieści kilo i najeść się dosyta. Ale nie o to tutaj chodzi, bo głównym moim argumentem jest to, że zanim wydacie ocenę co do ceny, że jest za droga albo za tania, to weźcie pod uwagę, że nie próbowaliście tego. Więc ja zrozumiałbym, gdybyście spróbowali to i powiedzieli nie, to jest za drogo wycenione przez tego kucharza, przez dany food truck, restaurację, fast food nawet. Bo jak dobrze wiemy z miasteczka Twin Peaks, rzeczy nie są takie, jakimi wyglądają na pierwszy rzut oka. Więc może się okazać, że coś, co wygląda jak buła z marchewą, coś, co wam wydaje się, że moglibyście sobie to zrobić w domu, smakuje zupełnie nie do podrobienia. Takie wafelki się nie liczą. To jest nadal głodna gadka. To jest jak papier. Więc, konkluzja.
Konkluzja.
Więc już bardziej jestem w stanie zrozumieć komentarze typu: No ta kobieta po prostu nie lubi marchewki. W żadnej formie. Ale tutaj znowu rodzi się kolejna wątpliwość i możliwość zaryzykowania. Bo ja też nie lubię wszystkiego, a jak sobie przypominam, to kiedyś nie lubiłem większej ilości rzeczy niż lubię teraz. Dlaczego? Dlatego, że nastąpiły takie momenty, że ja zaryzykowałem. Dlaczego w McDonaldzie burgery y, kiedyś były za dwa złote, potem za trzy złote? No dlatego, że jak przychodzili ludzie po te burgery za dwa złote, no to jeszcze dokupi sobie orężadę, y, potem sobie dokupi Big Maca, jeszcze sobie na deser kupi McRoyala i wytoczy się z baru. Więc to był taki wabik. Zgodzę się, że food trucki powinny mieć takiego wabika właśnie, spróbowania. Damy wam na spróbkę coś taniego. Za piątaka weźmiesz sobie małą porcyjkę i sobie spróbujesz tego i potem będziesz mógł mniej ryzykować, tak? No bo ja już znam smak, wiem, że oni robią to dobrze, to wezmę większą porcję w innej kombinacji. Ale konkluzja, no ja jestem najedzony, tak, głodny jestem, to jest to dyskusja na głodnego. W przyszłości może będę zapraszał jakieś osoby tutaj do mojej lodówki. Będzie ona trwała na tyle króciutko, żeby mi się nie rozmroził ten sprzęt. A wracając do głównego tematu, no to ja oczywiście nie hejtuję was, bardzo kulturalna dyskusja. Ten film też taki mało montowany, taki, taki beznadziejny troszkę, ale no prawda, no nie chciało mi się wychodzić z domu i po obiedzie jeść. Dlatego tak, prawda, w lodóweczce. Czemu nie? Od czasu do czasu z herbatką. Gdzie jest? Zaraz zrobimy drugie parzenie. Więc oczywiście wyrażacie swoją opinię, jeżeli uważacie, że coś jest za drogie, a nuż jakiś food truckowiec to przeczyta i obniży cenę. Choć wątpię. Może nie ma zbytniej pełni, ale mm, ciekawy smak. Ale weźmy jeszcze, jeszcze pójdźmy dalej. Na przykład piwo Imperium Prunum z browaru Kormoran. Ceny ponad sto złotych za butelkę. No przecież piwo to ja sobie mogę w domu sam uwarzyć.
Konkluzja!
Ale dopóki nie spróbujesz tego piwa, dopóki nie spróbujesz tej marchewy, to nigdy się nie dowiesz, czy ryzyko się opłaciło. Więc konkluzja.
Cholera, strasznie tutaj ciągnie od tej lodówki. Oczywiście będę raczej od strony konsumenta lobbował, żeby wszystko było jak najtańsze.
Konkluzja.
Ale ja tego nie zrobię. No to co ja zrobię? Nawet jak będę gadał chłopu, ej panie, weź pan obniż cenę, no to co? On mi się zaśmieje w twarz. Bo jak ja to kupuję przykładowo na zlocie food trucków, to on musi zapłacić za dojazd, za hotel, procent, opłatę organizatorowi, czasami jeszcze procentowo organizatorowi. W ogóle ja mam ochotę czasami... <laughs> Dobra, bo lodówka musi, mi się już wyładuje zaraz i rozmrozi. Więc konkluzja! Trzeba się otwierać na nowe smaki i nowe doznania i niestety czasami trzeba ryzykować. Ja to robię co tydzień, nagrywając y, dla was odcinek.
Konkluzja!
Ryzyko, dwudziesty pierwszy wiek. Kupujesz w ciemno większość rzeczy. Ja zmierzam do czegoś innego, czyli do kolejnej konkluzji.
Konkluzja!
Otwórzmy w swoim sercu taką klapkę. Może warto tego spróbować na jakąś okazję. Okazjonalnie dać temu szansę, powiedzmy. Twoja dziewczyna ma jutro urodziny. Weź ją, zaproś okazjonalnie na hot doga z marchewą, prawda? <laughs> Gwarantuję, że tego nie zapomni. <laughs> Tak więc konkluzja. Dobra, bo teraz po tym suchym gadaniu już herbata wypita, zaschło mi w gardle i zrobiłem się nie tylko głodny, ale spragniony. Tak więc dajcie znać w komentarzach, jakie tematy można by jeszcze poruszyć. W przyszłości może uda się do dyskusji zaprosić jakichś ludzi z branży, albo może spoza branży, albo spod budki z piwem. Zobaczymy, co da się zrobić. Pamiętajcie, żeby komentować, subskrybować, lajkować, bo jak nie, to następnym razem nie będę tak spokojny i zrównoważony, tylko przyjdzie kolej na was. Aaaa!
Żarłok T V.